Bo ja śpiewam cały czas.
Look out.
Nazywam się Magdalena Pamuła. Ukończyłam dwunastą Akademię Praktyk Teatralnych Gardzienice, która działa właśnie przy tym teatrze. I przez pięć lat byłam y, aktorką tego teatru. Y, pochodzę z Przemyśla, mm, malowniczego, pięknego miasta na Podkarpaciu, niedaleko granicy z Ukrainą. I język angielski. Mm, u mnie aktorstwo pojawiło się tuż po haśle Poezja śpiewana, y, które zafascynowało mnie, kiedy miałam dwanaście lat. Y, I zasłuchiwałam się y, i zaczytywałam się w polską poezję. Y, I później to słowo wydawało mi się w muzyce najważniejsze. I właściwie potem od tego słowa y, przyszedł teatr. Zaakceptowałam to, ponieważ był to owoc moich wcześniejszych poszukiwań artystycznych, więc wszystko to, co przyszło do mnie, jakby stwierdziłam, że, że będzie tą właściwą drogą, tak intuicyjnie. Oprócz aktorstwa chciałabym się zająć leczeniem ludzi, ponieważ w gimnazjum miałam taki duży dylemat, czy wybrać studia medyczne, czy pójść na jakiś kierunek związany z teatrem bądź filmem. Leczyłabym ludzi metodami naturalnymi, pewnie zajmowałabym się ziołolecznictwem. Stres, ale też takie bulgotanie w żołądku, czyli to chyba jakiś taki rodzaj podniecenia. To, że w naturalnym otoczeniu, wśród moich znajomych, wśród osób, z którymi czuję się bezpiecznie, wśród ekipy, ekipy filmowej yy, czy członków zespołu teatralnego, czuję się na luzie i wtedy mam ogromny wachlarz umiejętności i możliwości, a w momencie, kiedy przychodzi stres, to te umiejętności zanikają i to chyba zawsze chciałam powiedzieć, że ja wszystko potrafię, ale po prostu się stresuję. Ja bym się obsadziła mm, w roli e, takiej e, wojowniczki. Wojowniczki, która e, musi sama e, porąbać drewno, musi sama e, upolować zwierzę. Mm, I właściwie takiej e, bardzo zaradnej, niezależnej dziewczyny, być może żyjącej samej, albo mus- muszącej poradzić sobie z jakąś zemstą, albo y, z jakimś morderstwem. A druga rola, która mi też tak przychodzi na myśl, to bardzo wokalna i uśpiewniona Postać, na przykład mógłby być to życiorys jakiejś znanej po prostu śpiewaczki albo pieśniarki. Tego nie wiem, nie byłam na wielu castingach, ale wydaje mi się, że być może widzą mnie bardziej ugrzecznioną, taką nie, nie, w niedobrym tego słowa znaczeniu, gdzieś spiętą, taką bardziej zdyscyplinowaną, a nie taką szaloną, jaka też potrafi być. W ciele. Zawsze, kiedy pracuję nad postaciami, są, zawsze towarzyszą mi najpierw uczucia z ciała. Zawsze też wychodzę z tymi poszuka- z poszukiwaniami od swojego głosu, a później to gruntuje się wszystko w psychice, tak mi się wydaje. Póki co pracuję właśnie w ten sposób. Kino artystyczne zdecydowanie, ponieważ w kinie artystycznym pojawiają się te tematy, prowadzone są te dyskursy, które wydają mi się ważne, a w jakiś sposób robię to, co robię, żeby podejmować ważne pytania, które samą mnie gdzieś w środku dręczą i szukają gdzieś odpowiedzi. Jest też jakaś taka ym, chętka niewielka do y, wielkich produkcji, przede wszystkim ym, ze względu na to, żeby mieć na przykład własnego trenera sportowego i sama wykonywać akrobacje powietrzne i, i takie rzeczy. I też na przykład, żeby mieć nauczyciela sztuk walki jakiś, ym, i żeby móc potem to wykorzystać i nie mieć kaskaderów, tylko samemu jakby działać fizycznie. To jest bardzo ciekawe pytanie i mam właściwie chyba kilku takich reżyserów. Jednym z nich na pewno byłby Kieślowski, ponieważ wydaje mi się, że w wyjątkowy sposób mógłby ująć gdzieś taką melancholijną część mojej duszy. Z drugiej strony myślę o Hasie. Ten taki świat snów mógłby umiejętnie wrzucić w mój, w moje, w moje życie jakby realne. Strasznie trudne pytanie. Właściwie strasznie trudne, ponieważ muzyka jest dla mnie niezwykle ważna w życiu. Sama zaczęłam ujawniać się od jakichś dwóch lat z moją twórczością. Piszę utwory muzyczne i, i słowa, i, i melodie. I bardziej chyba pasowałyby jakieś bułgarskie pieśni albo też takie cygańskie ballady, które są u Tony'ego Gatliffa.
Mm, myślę, że ciepło, woda i śpiew. Wydaje mi się, że to jest ym, taka pasja w oczach. I to pasja w oczach y, u innych.